Godzinę temu wydarzyło się coś, co wypełniło przepowiednie. Dziś, podczas transmisji na żywo z konferencji w Brukseli, padły słowa, które zostały natychmiast przerwane. Mikrofony wyciszono, obraz zgasł, a nagranie, co szokujące, zniknęło z oficjalnych archiwów w ciągu 30 minut. Jednak ci, którzy byli świadkami, zdążyli zanotować kluczowe zdanie. Europa powtarza błędy sprzed 80 lat. Chwilę później sala ogarnęła chaos, a rzecznicy odmówili komentarza. Jutro, jak zapowiedziano, NATO ma ogłosić decyzję, która według niektórych analityków może być punktem zwrotnym, takim samym jak pakty i tajne ustalenia lat 30., które wprowadziły świat w mrok II wojny. Czy historia naprawdę się powtarza? Czy dziś, w cieniu Kremla, rozgrywa się ten sam scenariusz, który Stalin pisał wraz z Hitlerem? To nie jest przypadek. Zbyt wiele zbieżności, zbyt wiele słów, które brzmią jak echo dawnych tragedii. W archiwach z czasów PRL istnieją dokumenty mówiące o strategii podporządkowania Europy od wewnątrz. Dziś te same frazy padają z ust współczesnych przywódców Rosji. Przypadek czy plan? Świat został postawiony na krawędzi. Konferencja, która miała uspokoić, wywołała tylko większy strach. Nagrania krążące w sieci znikają jedno po drugim, jakby ktoś nie chciał, by zwykli ludzie poznali prawdę. A przecież wystarczy spojrzeć na kalendarz. Rok 1939, rok 2022, a teraz 2025. Zbyt wyraźny rytm, zbyt niepokojąca regularność. To, co wydarzyło się dziś, to nie tylko polityczny incydent. To znak. To echo przeszłości, które ostrzega nas przed nadchodzącą katastrofą. Jeśli nie otworzymy oczu teraz, jutro może być za późno. To, co usłyszysz, zmieni twoje spojrzenie na Polskę i Europę. Oficjalna wersja, ta, którą każdy z nas zna z książek, dokumentów czy szkolnych lekcji historii, brzmi znajomo i pozornie uspokajająco. Nostradamus miał pisać o wielkiej wojnie na północy, która potrwa krótko, ale zmieni oblicze kontynentu. Ojciec Klimuszko ostrzegał, że ziemia polska zostanie jeszcze raz doświadczona, lecz stanie się miejscem ocalenia. Jan Paweł II podczas pielgrzymki w 1979 roku mówił do tłumów: niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Wszyscy znamy te słowa. Brzmią jak apel o nadzieję, o siłę i o odrodzenie. Tak zostały zapisane w podręcznikach i powtarzane przez dekady. Ale istnieje druga warstwa. Wersja zakazana, ukryta, ocenzurowana. Archiwa, te w Moskwie, w Watykanie, a nawet w dawnych sejfach MSW PRL, kryją zapisy, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. To tam znajdują się fragmenty, które wymazano czerwonym ołówkiem cenzorów. To tam pojawiają się słowa, które dziś brzmią jak przerażająca przepowiednia. W jednym z raportów z lat 70.
które rzekomo pochodziły z podsłuchów spotkań opozycji, pojawia się wzmianka o słowach Klimuszki, których nie drukowano. Polska stanie się znowu polem, przez które przejdzie armia ze wschodu. Naród będzie zmuszony walczyć o przetrwanie, a przyjaciele z zachodu zawahają się, zanim wyciągną rękę. Dlaczego te słowa zniknęły? Kto zdecydował, że mają być przemilczane? Podobnie z objawieniami fatimskimi. Oficjalnie znamy część orędzia o nawróceniu Rosji, ale istnieją świadectwa mówiące o trzeciej tajemnicy, która miała dotyczyć wojny na wschodzie Europy i cierpienia Kościoła w kraju nad Wisłą. Watykan przez dekady ukrywał ten fragment, tłumacząc, że świat nie jest gotowy, by go przyjąć. A przecież to właśnie teraz, dziś, gdy Rosja grozi całej Europie, owe słowa nabierają niepokojącego znaczenia. Niektórzy badacze twierdzą nawet, że Jan Paweł II w prywatnych rozmowach ostrzegał przed czasem próby, który przyjdzie od wschodu w godzinie, kiedy Zachód będzie spał spokojnie. Tych zdań nie znajdziemy w oficjalnych homiliach. Są jednak cytowane w tajnych notatkach ludzi, którzy byli najbliżej papieża. To, co wydawało się legendą, dziś brzmi jak zimna rzeczywistość. Przepowiednie, które przez lata traktowano jak religijną metaforę, nagle układają się w logiczny ciąg zdarzeń. Archiwa odkryły wersję, której nie chciano pokazać. To, co miało zostać zakopane pod grubą warstwą kurzu, teraz wychodzi na światło dzienne. I najstraszniejsze jest to, że prawdziwy sens tych zapisów nie dotyczy odległej przyszłości. On zaczyna się spełniać właśnie teraz, na naszych oczach. Kiedy patrzymy na dzisiejsze nagłówki gazet i oficjalne konferencje prasowe, widzimy obraz spójny, wygładzony, kontrolowany. Ale wystarczy sięgnąć głębiej, by zobaczyć, jak wiele szczegółów znika z pola widzenia. Jakby ktoś krok po kroku usuwał elementy układanki, by obraz nigdy nie został ułożony w całości. Przykład? Wczoraj, podczas nadzwyczajnego posiedzenia NATO w Brukseli, na ekranach transmisji pojawiło się nazwisko polskiego generała, który miał rzekomo przedstawić raport o czerwonej linii w relacjach z Rosją. W ciągu kilkunastu sekund nazwisko zostało zamazane, a sam fragment konferencji wycięty z oficjalnego nagrania. Internauci zdążyli zrobić zrzuty ekranu, ale oryginał zniknął z serwerów. Czy to błąd techniczny? Czy ktoś celowo ukrywał, kto odważył się ostrzec przed scenariuszem wojny? Jeszcze bardziej niepokojące są sprawy fotografii. Kilka dni temu opublikowano oficjalne zdjęcie z narady w Warszawie. Jednak osoby, które widziały pierwotną wersję, twierdzą, że brakowało na nim dwóch uczestników, wysokich urzędników z resortu obrony. Gdzie się podzieli?
Dlaczego nagle przestali istnieć w dokumentacji? Według byłego pracownika kancelarii, z którym rozmawiali dziennikarze, takie retusze wykonywano już w czasach PRL. Wtedy wymazywano z fotografii niewygodnych towarzyszy. Dziś jakby historia wracała. Do tego dochodzą świadkowie. Dwóch ekspertów wojskowych, którzy w maju publicznie ostrzegali przed niespodziewanym ruchem Kremla, nagle przestało pojawiać się w mediach. Jeden z nich zrezygnował ze stanowiska bez słowa, drugi, według przecieków, wyjechał za granicę. Co sprawiło, że ludzie, którzy mówili najodważniej, nagle zamilkli. Insajderzy mówią o notatkach nie do publikacji, raportach, które powstają w zaciszach gabinetów i nigdy nie trafiają do opinii publicznej. Jeden z byłych urzędników Ministerstwa Spraw Zagranicznych przyznał anonimowo: niektóre dokumenty są oznaczane czerwonym symbolem. To znaczy, że nawet jeśli ktoś o nie poprosi w trybie jawności, ich treść będzie zaczerniona. Czasem całe strony to tylko czarne bloki. Tymczasem w tle toczy się realne wydarzenie militarne. Na granicy Białorusi i Polski trwa koncentracja wojsk, o której oficjalnie mówi się jako o ćwiczeniach. Ale niezależne satelitarne zdjęcia pokazują coś innego. Budowę stałych baz i magazynów. Rząd twierdzi, że to rutyna. Jednak dlaczego właśnie teraz? Dlaczego zdjęcia publikowane przez media głównego nurtu różnią się od tych, które wyciekają w sieci? Warstwa po warstwie odsłania się przed nami obraz manipulacji. Znikające nagrania, wymazane nazwiska, usunięte fotografie, milczący świadkowie. To wszystko nie są przypadki, to system. System, który ma utrzymać nas w poczuciu, że wszystko jest pod kontrolą. Ale czy naprawdę jest? Czy ktoś nie układa zakazanej układanki za naszymi plecami? Historia nie powtarza się nigdy dosłownie, ale jej echo brzmi wciąż tak samo. Dziś, w 2025 roku, odczuwamy to echo głośniej niż kiedykolwiek. Przepowiednie, które przez dekady wydawały się mglistą metaforą, stają się nagle komentarzem do codziennych wiadomości. Nostradamus pisał o wielkim wschodnim ogniu, który wstrząśnie Europą na początku nowego tysiąclecia. W 1939 roku ogień ten przybrał postać niemieckich i sowieckich czołgów. W 2022 rakiet spadających na Kijów. A dziś wypowiedzi Putina o historycznym prawie Rosji do ziem nad Wisłą brzmią jak kalki ze starych przemówień Stalina. Przypadek? Ojciec Klimuszko ostrzegał, przyjaciele z Zachodu zawahają się, zanim wyciągną rękę.
Ile razy słyszeliśmy w ostatnich miesiącach, że NATO analizuje sytuację, że decyzje zapadną jutro, za tydzień, po konsultacjach. Dokładnie tak samo brzmiały dyplomatyczne formuły w 1938 roku, gdy Czechosłowacja czekała na pomoc, której nie było. Echo historii powraca, ale dziś dotyczy już nas, Polaków. I nagle dostrzegamy, że daty zaczynają się nakładać. 17 września 1939 roku Armia Czerwona wkroczyła na ziemię polskie. 17 września 2022 roku Rosja ogłosiła aneksję kolejnych terytoriów Ukrainy. 10 września tego roku w sieci pojawiło się krótkie nagranie, rzekomo z tajnego spotkania rosyjskiego sztabu. Materiał trwał zaledwie 40 sekund i zniknął po kilku godzinach. Ale ci, którzy go widzieli, mówią o jednym zdaniu: Polska jest następna. Archiwa ujawniają kolejne niepokojące koincydencje. W dokumentach PRL z lat 70. istnieje zapis rozmowy o strategii destabilizacji Polski poprzez kryzys energetyczny i podsycanie podziałów społecznych. Dziś oglądamy wiadomości o rekordowych cenach prądu, o rosnących protestach i o medialnych kampaniach dezinformacyjnych płynących z rosyjskich farm trolli. Czyż nie wygląda to jak dokładne odtworzenie starego scenariusza? Jeden z dziennikarzy śledczych przyznał niedawno w prywatnej rozmowie, że miał w rękach raport wskazujący, iż obecna wojna w Ukrainie wpisuje się w wieloletnią doktrynę Kremla o budowie imperium od Bałtyku po Morze Czarne. Ale materiał zniknął z portalu godzinę po publikacji. Oficjalny powód? Problemy techniczne. Czy naprawdę? To, co mówili prorocy, to, co ostrzegała historia, zaczyna się nakładać na codzienne fakty. Putin mówi słowami Stalina, NATO powtarza zwłokę Zachodu sprzed 80 lat. Daty układają się w niepokojący rytm, a każde nagranie, każdy dokument, każdy świadek znika szybciej, niż zdążyliśmy zapamiętać. To nie jest już odległa metafora. To nie są pobożne legendy o przyszłości. To echo przeszłości, które rozbrzmiewa w teraźniejszości. I niektórzy mówią otwarcie: jeśli nie usłyszymy tego echa dziś, jutro stanie się ono krzykiem, bo to się właśnie spełnia. Tak mówiły przepowiednie. Im głębiej wchodzimy w tę układankę, tym wyraźniej widać, że nie mamy do czynienia z chaosem. To nie przypadkowe zbiegi okoliczności, to nie techniczne błędy transmisji, ani przypadkowe przeoczenia.
To mechanizm starannie zaplanowany, precyzyjnie działający, sięgający najwyższych szczebli władzy i organizacji międzynarodowych. Wszystko zaczyna się od informacji. Z pozoru drobiazgi, konferencja przerwana w połowie zdania, dziennikarz nagle zmieniający temat, materiały wycięte z archiwów telewizji publicznej. Ale jeśli przyjrzeć się bliżej, widać wzór. Ktoś decyduje, co mamy wiedzieć, a czego nie możemy nawet dotknąć. Insajderzy mówią wprost, istnieją tajne komisje, które zbierają się poza oficjalnymi protokołami. Nie znajdziemy ich nazwisk na stronach ministerstw ani w komunikatach NATO. To grupy ludzi, którzy, jak twierdzą dawni urzędnicy, przeglądają każde słowo raportów i czerwonym ołówkiem wykreślają fragmenty nieprzeznaczone dla opinii publicznej. Tak właśnie miało wyglądać raportowanie w PRL, tak samo miały działać komisje cenzury. Dziś mechanizm się powtarza, choć w bardziej wyrafinowanej formie. Do tego dochodzi inwigilacja. Kilku dziennikarzy, którzy próbowali badać powiązania między rosyjskimi wpływami a decyzjami politycznymi w Europie, zauważyło, że ich telefony nagle zaczęły wariować. Rozmowy się urywały, nagrania znikały z dyktafonów, a wiadomości wysyłane do współpracowników docierały z opóźnieniem albo w ogóle nie wychodziły z urządzenia. Oficjalne wyjaśnienia? Usterki techniczne. Ale czy ktoś jeszcze wierzy w takie przypadki? Szczególnie niepokojące są ślady w archiwach kościelnych. Tam, w dokumentach, które przez dekady spoczywały za grubymi murami, znajdują się fragmenty homilii i notatek papieskich, które nigdy nie zostały opublikowane. Jeden z księży, który miał dostęp do kopii, twierdzi, że znalazł tam ostrzeżenie Jana Pawła II. Przyjdzie czas, gdy Polska zostanie wystawiona na próbę, a milczenie będzie największą bronią tych, którzy chcą jej upadku. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego te słowa nigdy nie trafiły do oficjalnych archiwów? Milczenie staje się dowodem. Bo jeśli prawda nie istniałaby naprawdę, po co tak uporczywie ją usuwać? Dlaczego tak konsekwentnie wymazuje się całe akapity, całe nagrania, całe nazwiska? Dlaczego świadkowie nagle zapadają się pod ziemię? Według dawnych pracowników służb istnieją rozkazy, które nie są spisywane na papierze, przekazywane ustnie, w zamkniętych gabinetach, z samej góry. Rozkazy, by niszczyć dokumenty, zacierać ślady, uciszać niewygodne głosy. Tego nie zobaczymy w telewizji, tego nie przeczytamy w gazetach, ale każdy, kto miał styczność z systemem, wie, że tak to działało w PRL i tak to działa dzisiaj. To nie jest już tylko ukrywanie prawdy. To aktywne jej zwalczanie. To wojna o pamięć, o świadomość, o naszą zdolność dostrzegania zagrożenia.
A największy strach budzi myśl, że ten mechanizm działa idealnie. Bo skoro dowiadujemy się tylko tego, co oni chcą nam pokazać, to ilu rzeczy jeszcze nawet nie przeczuwamy? Eksperci ostrzegają, że to dopiero początek. Te słowa powtarzają się jak refren w rozmowach analityków wojskowych, w raportach think tanków, w przeciekach z tajnych posiedzeń. To, co widzimy dziś, rosyjskie prowokacje, cyberataki, zamieszki na granicy, to tylko preludium. Punkt zwrotny nadchodzi. I to szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. W cieniu Kremla zapadają decyzje, które mogą zmienić los Europy. Putin nie grozi już tylko Ukrainie. W ostatnich wystąpieniach coraz częściej padają słowa granice historyczne, ziemie utracone i odbudowa strefy wpływów. Brzmi to znajomo, jak echo 1939 roku, kiedy władcy totalitarni tłumaczyli agresję prawem do ziem ojców. Historia wraca, a Polska znowu staje się centrum burzy. Sojusz Północnoatlantycki? Na konferencjach mówi się o jedności, ale za kulisami słychać zupełnie inne głosy. Dokument, który wyciekł tydzień temu, sugeruje, że niektóre państwa Europy Zachodniej rozważają ograniczone porozumienie z Rosją. Oficjalnie to dementowane, ale przecież tak samo wyglądały negocjacje w Jałcie. Za zamkniętymi drzwiami ustalano przyszłość narodów, które nie miały prawa głosu. Czyżby zdrada elit znów wisiała nad Polską? Do tego dochodzą ataki hybrydowe. Cyberprzestrzeń staje się polem bitwy, którego większość ludzi nawet nie zauważa. Awaria systemów bankowych w kilku polskich miastach, tajemnicze przerwy w dostawie prądu, komunikaty alarmowe wysyłane przez nieznane źródła to nie są przypadki. Dwa testy. Próby. Pierwsze ruchy w grze, której finał może być katastrofą. Globalny kryzys gospodarczy tylko przyspiesza bieg wydarzeń. Inflacja, załamanie rynków, protesty społeczne, wszystko to wygląda jak misternie zaplanowany scenariusz. Bo czyż nie jest dziwne, że w najważniejszych momentach geopolitycznych nagle pojawiają się zamieszki, które paraliżują państwa od środka? To tak, jakby niewidzialna ręka popychała Europę ku chaosowi. Nad kontynentem zawisł cień. To nie jest zwykły kryzys, to nie jest chwilowe napięcie. To ostatnie ostrzeżenie. Jeśli Zachód zignoruje sygnały, jeśli Polska zostanie pozostawiona sama sobie, może dojść do tragedii, jakiej nie pamięta żadna powojenna generacja. Polska znalazła się w oku cyklonu. Z jednej strony agresywny Wschód, z drugiej chwiejny sojusz. Każdy dzień może być początkiem końca. Każdy komunikat prasowy może kryć pod sobą decyzję, która zmieni naszą przyszłość. Eksperci mówią coraz głośniej, jesteśmy w punkcie krytycznym. Jeszcze chwila, a nie będzie odwrotu. Ale władze uspokajają, zapewniają, że sytuacja jest pod kontrolą. Brzmi znajomo?
Tak samo mówiono w 1939 roku, w 1981, w 2010. Historia nie ostrzega dwa razy, a my właśnie otrzymaliśmy ostatnie ostrzeżenie. Gdy punkt zwrotny staje się faktem, jego konsekwencje natychmiast wykraczają poza granice jednego kraju. Polska, kraj na styku cywilizacji, wciśnięty między Zachód a Wschód, znów znalazła się w centrum globalnej układanki. I właśnie dlatego każde wydarzenie, które rozgrywa się tu, odbija się echem w najdalszych stolicach świata. Elity polityczne reagują nerwowo. Oficjalnie pełne opanowanie, deklaracje o kontroli sytuacji. Ale za kulisami widać panikę. Z posiedzeń parlamentarnych usuwane są fragmenty stenogramów, na których posłowie pytali wprost o scenariusz wojny na terenie Polski. Z relacji świadków wynika, że premier miał uderzyć pięścią w stół, krzycząc: „Nie możemy dopuścić, by to wyszło na jaw”. A przecież im bardziej się ukrywa, tym więcej pytań rodzi się w głowach zwykłych ludzi. Społeczeństwo czuje strach i zamęt. W sieci mnożą się nagrania z supermarketów, gdzie ludzie wykupują podstawowe produkty. Na stacjach benzynowych tworzą się kolejki, jak w czasach PRL. Telefony alarmowe pękają od zgłoszeń, nie o eksplozje czy ataki, lecz o dziwne światła nad granicą, nietypowe ruchy wojsk i niepokojące komunikaty radiowe, które nagle urywają się w połowie zdania. Świat patrzy i analizuje. Amerykańskie stacje telewizyjne donoszą o najpoważniejszym kryzysie w Europie od czasów zimnej wojny. Niemieckie gazety piszą o nieuniknionej konfrontacji, a brytyjskie tabloidy ostrzegają: Polska, nowa linia frontu. W przeciekach wywiadu amerykańskiego mówi się o rosnącej presji, by Polska została wciągnięta w bezpośrednie starcie. To już nie jest lokalna sprawa. To globalne starcie narracji, w którym każdy wybór niesie za sobą konsekwencje dla całego kontynentu. A przecież echo dociera jeszcze dalej. W Azji mówi się, że konflikt w Europie to okazja, a na Bliskim Wschodzie analitycy otwarcie wskazują, że wojna nad Wisłą może wywołać efekt domina na rynkach surowców. Polska, kraj średniej wielkości, nagle staje się punktem zapalnym, od którego zależy gospodarka i bezpieczeństwo całego świata. Wszystko to przypomina narastający koszmar. Elity ukrywają, cenzurują, zamazują fakty. Zwykli ludzie gromadzą zapasy, odczuwając irracjonalny lęk, który okazuje się wcale nie taki irracjonalny.
A globalne mocarstwa już liczą straty, zanim jeszcze padł pierwszy strzał. Niektórzy porównują tę sytuację do sierpnia 1939 roku. Wtedy też świat czekał, wiedząc, że coś nadchodzi, ale nie wiedząc dokładnie kiedy. Dziś, podobnie jak wtedy, Polska znalazła się w samym środku. I jeśli historia naprawdę ma swoje echa, to właśnie teraz słyszymy je najgłośniej. Nad Europą unosi się ciężar, który trudno udźwignąć. A Polacy czują w sercach to, co czuli ich dziadkowie i pradziadkowie, że los kontynentu rozstrzyga się tutaj, na tej ziemi. I tak dochodzimy do punktu, w którym każde zdanie brzmi jak ostrzeżenie, a każdy dzień może być początkiem nowego rozdziału. Ale czy to już finał? Czy może dopiero wstęp do czegoś, co dopiero nadejdzie? Niektórzy twierdzą, że historia powtarza się w cyklach, że Polska, niczym zaklęta, co pokolenie staje się areną wielkich zmagań mocarstw. Według teorii lata 20. i 30. XX wieku z ich kryzysem, agresją totalitarnych reżimów i złudną nadzieją Zachodu są dziś lustrzanym odbiciem naszej teraźniejszości. Badacze sugerują, że zbieżność dat, przemówień i wydarzeń nie może być przypadkowa. Ale jeśli to prawda, to co czeka nas jutro? Archiwa, do których nie mamy dostępu, mogą kryć odpowiedzi. Zaginione nagrania ze Smoleńska, zakazane fragmenty objawień fatimskich, notatki generałów PRL, wszystko to buduje obraz, którego nikt nie chce nam pokazać. Dlaczego? Czy dlatego, że prawda byłaby zbyt straszna? Kiedy dziś słyszymy groźby z Moskwy, gdy widzimy wahanie NATO i podzieloną Europę, trudno oprzeć się wrażeniu, że ostatni rozdział tej historii już się pisze. Ale czy został napisany dawno temu w proroctwach Nostradamusa i Klimuszki? Czy może dopiero teraz powstaje, na oczach całego świata? Czy Polska znów stanie się pierwszą ofiarą, jak w 1939 roku? Czy może, jak mówią niektórzy prorocy, właśnie tu rozegra się decydująca bitwa o przyszłość kontynentu? A jeśli tak, to czy jesteśmy na to gotowi? Jedno jest pewne. Cisza, która zapada po każdym nagle przerwanym komunikacie, po każdej konferencji zakończonej bez pytań, po każdym materiale usuniętym z sieci, nie jest zwykłym przypadkiem. To cisza przed burzą. I jeśli wierzyć ostrzeżeniom ekspertów, jeśli ufać tym, którzy czytali ocenzurowane dokumenty, to powinniśmy przyjąć jedną myśl: najstraszniejsze dopiero nadejdzie. Możemy się łudzić, że to tylko polityczna gra, że wojna pozostanie za granicą, że proroctwa były jedynie metaforą. Ale czy na pewno? Ile razy w historii mówiono, to niemożliwe, a potem budziliśmy się w świecie, którego nikt nie chciał oglądać. Polska stoi dziś u progu. Pytanie tylko, czego?
Czy to próg nowej wojny, powrotu najciemniejszych kart historii, czy wypełnienia przepowiedni, które od wieków krążyły między nami jak ostrzeżenie? Tego nie wiemy. I może właśnie dlatego napięcie jest nie do zniesienia. Bo jeśli ostatni rozdział naprawdę już się pisze, to kto będzie go czytał za 5, 10, 50 lat? A może nikt, bo to dopiero początek.